Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Michał Bloch, jestem psychologiem, podcasterem, ale również master coachem i nauczycielem coachingu. Witam na podcaście, który nazywa się Jak zostać coachem. My tutaj staramy się odsłonić tajniki świata coachingu, czyli takiego zawodu, który pomaga ludziom w osiąganiu ich celów, ale nie robi tego dyrektywnie, nie mówi co robić. To nie jest podcast o mentoringu, o byciu trenerem. To jest podcast o zostawaniu coachem. I moim współrozmówcą, jak zawsze, jest również coach, psycholog i nauczyciel coachingu Rafał Szewczak.
Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Dzisiejszy temat nosi tytuł Pytania, które zawieszają system. I postanowiłem zacząć od tego, Rafał, żeby cię zapytać, czy ty kiedyś doznałeś takiego momentu olśnienia po tym, jak ktoś ci zadał jakieś dobre, trafione pytanie. Niekoniecznie musiał to być coach, zawodowy coach. Takie pytanie możemy dostać od kogoś bliskiego, ale też od przypadkowo spotkanej osoby. Takie pytanie możemy dostać zarówno w miejscu pracy, ale też na przykład w czasie urlopu. Pamiętam, jedna moja klientka mówiła o tym, że była kiedyś na wycieczce, była na pustyni, ktoś tam jej zadał jakieś pytanie, po którym rzuciła etat i zbudowała swoją markę osobistą. Czy ty dostałeś kiedyś takie pytanie, po którym pękło twoje niebo, pojawiła się jakaś tęcza? Oczywiście uśmiecham się trochę i koloryzuję, ale chodzi o ten taki moment spłynięcia na ciebie jakiegoś nowego wglądu, gdzie można zapytać samego siebie, czemu ja o tym wcześniej nie myślałem? Przecież to jest takie proste, ja powinienem robić, być tam i tam, robić to i to.
Jak zostać coachem? To podcast dla tych, którzy chcieliby pomagać innym w ich rozwoju i potrzebują się do tego dobrze przygotować. Prowadzącymi są Rafał Szewczak i Michał Bloch, psychologowie i master coachowie I C F.
Wiele razy i to oczywiście były takie momenty związane z zupełnie nieoczekiwanymi sytuacjami, w ogóle niezwiązanymi z jakąś profesjonalną relacją coachingową, terapeutyczną, mentoringową czy jakąkolwiek. Ale chyba, wiesz, więcej takich momentów właśnie pamiętam z procesów, w których ja byłem klientem. Pamiętam też takie pytania z różnych szkoleń rozwojowych.
Czy istnieje taki zbiór, jakiś zestaw takich pytań, które można komuś zadać i wtedy należy się spodziewać takiego efektu właśnie olśnienia? I jak to się w ogóle dzieje, że pytanie, bo to jest tematem naszego dzisiejszego odcinka, pytania, które zawieszają system, że pytanie potrafi zmienić tak dużo w życiu drugiej osoby?
Zadałeś dwa pytania i to pierwsze, czy są takie pytania w ogóle? I tutaj jest taka przekorna odpowiedź i tak i nie. Nas jako coachów uczy się, żeby zadawać pewne pytania, które z większym prawdopodobieństwem pozwolą na to, żeby pomóc klientowi osiągnąć wgląd. Ale z drugiej strony to, że jedno pytanie, to samo pytanie czasem generuje wgląd, a czasem nie, zależy od wielu czynników, na przykład od kontekstu, od pewnej sekwencji pytań, które się pojawią.
Więc z jednej strony tak, są takie pytania, które są częściej użyteczne, a z drugiej strony, no to jest, wiesz, składowa wielu różnych rzeczy, na przykład tego, co klient już wie, czego jest gotowy dotknąć. Wiem, że to może być taka nie bardzo satysfakcjonująca odpowiedź. Na pewno łatwo poznać ten moment, kiedy pojawia się wgląd. To jest taki moment, kiedy coach zadaje pytanie i następuje cisza. Klient mówi często dobre pytanie. I tu następuje jakieś odkrycie, podzielenie się czymś, co jest dla klienta ważne.
Postarajmy się teraz pokazać, co takiego się dzieje w takim momencie, w którym pytanie zadane klientowi przez coacha, już wiemy, że coach to jest taki zawód, który nie mówi co robić, nie daje instrukcji, nie, nie uczy bezpośrednio swojego klienta, tylko raczej właśnie zadaje mu trafne pytania, zaprasza do zmiany myślenia, zaprasza też do próbowania nowych rzeczy. Jak to się dzieje, że jak coach stawia pytanie, to tam pojawia się właśnie ten wgląd, ta taka cisza zwiastująca, że coś nowego się odkryło. I zanim oddam Ci głos, postaram się pokazać swoją perspektywę. W mechanizmach psychologicznych, szczególnie w podejściu poznawczo-behawioralnym, mówi się o tym, że pytania mogą pozwolić odkryć jakąś nową wiedzę. To trochę się wiąże z tym takim sokratejskim, wiem, że nic nie wiem i odkrywaniem źródeł swojej niewiedzy, sprawdzaniem, czy to, co myślę o sobie i o świecie i o innych, czy to jest uniwersalna prawda, czy to jest coś bardzo mojego, indywidualnego i czy to jest dla mnie użyteczne. Więc czasem jest tak, że jak dostajesz dobre pytanie, niekoniecznie od coacha, to może być pytanie od twojego barbera, to może być pytanie od twojej kosmetyczki, to może być pytanie od osoby duchownej, na przykład od przyjaciela też, to jest duża szansa, że to pytanie, jeżeli wykracza poza twój sposób myślenia o sobie i o świecie, ono pozwoli ci odkryć coś bardziej. Czasem to pytanie pozwala zobaczyć twoje życie, twoje działania w zupełnie nowej perspektywie. I w związku z tym, za tym poszerzeniem perspektywy pojawia się taka refleksja, aha, to ja już teraz wiem, w tej sytuacji, o której rozmawiamy, to ja już wiem, co mam innego robić. To oczywiście nawiązuje do takiego psychologicznego mechanizmu zmiany myślenia, które powoduje również zmianę nastroju, zmianę nastawienia, pojawiają się nowe emocje w ciele. To ciało może jakoś też zareagować, bo czasem, tak jak mówiłeś, klient może chwilą ciszy nam pokazać, że padło mocne pytanie, ale może zmienić pozycję ciała. Ciało może pokazać, że tam przeżywane są jakieś nowe emocje i za chwilę ten klient już z tym nowym, w cudzysłowie trochę światopoglądem, ma gotowy nowy wachlarz działań, ponieważ za zmianą myślenia idzie działanie. Zachęcam Cię do pokazania Twojej perspektywy na to, jak działają pytania, które zawieszają system.
To Michał, ja bym wolał zamiast opowiedzieć, to pokazać. Czy ja mogę ci zadać pytanie w związku z tym?
Jasne, jak najbardziej. Poczułem lekką tremę, ale tak, pewnie, że tak.
Czemu ci zależy na tym, żebyśmy naszym słuchaczom wyjaśnili, czym są pytania?
No to jest przede wszystkim dla mnie okazja do poszerzenia takiego spektrum osób, które mnie oglądają, słuchają, śledzą.
O te, które zastanawiają się, czy można zmienić jakoś swoje życie, przechodząc z życia takiego ekonomicznego, które skupia się na zarabianiu, na sferze takiej biznesowej, na organizowaniu sobie życia tak w oparciu o finanse, do takiego momentu to często mówi się, że druga połowa życia jest taka bardziej misyjna. No właśnie, w kierunku takiej misji. Mi zależy, żeby pojawiły się tutaj osoby, które chciałyby pomagać innym, czują trochę wewnętrznie, że to jest jakoś im pisane, to jest jakoś ich misją. Być może już w swoim otoczeniu pełnią funkcję takich właśnie naturalnych coachów, że przychodzą do nich ludzie, zwierzają im się z różnych rzeczy. No i fajnie by było, jakby oni też dostrzegli, że nie muszą być psychologami, nie muszą pokonać bardzo długiej ścieżki wieloletniego szkolenia, żeby móc bardziej formalnie i bardziej też profesjonalnie, zawodowo pomagać sobie, ale przede wszystkim innym, no właśnie stawiając im, no czasem te właśnie pytania, które zawieszają system.
No i jak się to wszystko stanie, o czym powiedziałeś, to co się zmieni dla ciebie?
No ja tutaj będę cały rozpromieniony oczywiście, ale ta moja misja też tutaj się zacznie bardziej realizować. Moją misją jest przede wszystkim krzewienie takiej profesjonalnej kultury coachingowej w Polsce, uczenie nowych coachów. Ja uważam, że takich osób, które wspierają innych w ich rozwoju, jest zdecydowanie za mało. Natomiast też mam takie poczucie, że my nic nowego tutaj nie wymyślamy. To jest taka funkcja bardzo, bardzo stara, archetypowa bym powiedział. W takich pradawnych, plemiennych czasach to był szaman, do którego się szło, jak nie bolało, co prawda ciało, ale coś tam było z duszą. Dusza chciała czegoś więcej, pragnęła czegoś bardziej. To zrealizowałby się kawałek mojej misji.
Jak zrealizuje się kawałek twojej misji, to co wtedy?
To wtedy pewnie będę odczuwał większy dobrostan. To już wchodzę trochę w taki język psychologiczny. No ufam, że klient powiedziałby pewnie coś, no będę bardziej szczęśliwy. Być może są też inne aspekty, które za tym stoją, są jakąś ważne. No też prowadzimy razem biznes coachingowy, pracownik, która zajmuje się tylko coachingami, więc pewnie to się przełoży gdzieś na jakieś i finanse, pewnie się to przełoży na jakiś prestiż, na jakiś sukces, ale ja się nieuchronnie zbliżam do tej drugiej połowy życia, w której dla mnie zaczynają być ważniejsze takie rzeczy związane z dzieleniem się, z dawaniem. Stąd też intencja nagrywania na przykład właśnie podcastu.
Zobacz, jak poprzez trzykrotne zadanie w sumie bardzo podobnego pytania, nie? Pytania, czemu to jest ważne dla ciebie. Przechodziliśmy od takiego poziomu opisowego, co chcę zrobić, do poziomu wartości, co jest dla mnie ważne, i aż do poziomu misji powołania. Ja jestem w ogóle ciekawy, jak ty się czułeś w takiej tej mini roli klienta, jak ja ci zadawałem pytania.
No wiesz, dla mnie to jest okazja do skonfrontowania tego, co wydaje się, że ja to gdzieś wiem, gdzieś tam z tyłu głowy to mam, ale to nie jest, wiesz, takie wypowiedziane, zwerbalizowane. I teraz jak ja to mówię na głos, to dla mnie to brzmi zupełnie inaczej Ta ważność tego, ta misja stała się jeszcze bardziej istotna i teraz, wiesz, jak sobie myślę o nagrywaniu na przykład kolejnych odcinków, no to ja mogę bardziej akcentować tą misję i te wartości. Jak będziemy projektować jakiś wspólnie nowy kurs coachingowy dla coachów, no to ja tam mogę bardziej dotykać tych swoich ważnych rzeczy, a w związku z tym, no wiesz, będę bardziej szczęśliwym gościem.
Jeżeli pozwolisz, to przyznam się do tego, co mi się pojawiło. Jak zacząłeś mówić też o misji, o wartościach, to ja na przykład poczułem większą motywację do tego, żeby się spotykać, poświęcać czas i energię na to, żeby nagrywać podcasty tłumaczące, czym jest coaching, pokazujące, na czym polega praca w zawodzie pomagacza. Pytałeś trochę o to też, jak te pytania działają. Na przykład pytania pozwalają uświadomić sobie ważne dla mnie wartości, a dzięki temu na przykład zyskać motywację do zmiany, czy do działania, czy do wytrwania w pewnych aktywnościach, które potencjalnie są dla mnie ważne.
No to jest tylko dowód na to, że jak zmienia się coś w życiu klienta, to to też emanuje na jego środowisko, na jego otoczenie, więc bardzo mi miło, że poczułeś większą motywację, tym bardziej, że ten podcast nagrywamy razem. I jednocześnie mam też takie poczucie, żeby powiedzieć taką ważną rzecz, że to też nie chodzi o to, żeby zadać bardzo konkretne pytanie, czyli teraz powtarzając twoje pytanie, jeżeli jakiś słuchacz chciałby tutaj popróbować, to oczywiście absolutnie zachęcamy do tego, żeby zadawać różne pytania swojemu otoczeniu, najczęściej krótkie, otwarte, takie najlepiej działają, to takie właśnie pytania stawiałeś, ale też tak sobie myślę, że to nie zawsze chodzi o treść tego pytania, tylko też taki moment, gotowość danej osoby do otrzymania takiego pytania i też pewna ważność, no bo jak pytamy o coś nieważnego, stawiamy jakieś głębokie pytanie dla jakiejś błahej rzeczy, typu czy wybrać taki proszek do prania, czy inny, to ta odpowiedź może być no, taka no nie z poziomu tej misji, tej wartości. No ale jednak, jeżeli rozmawiasz z kimś o czymś ważnym dla niego, dla tej osoby, jakimś temacie, który go zajmuje i ta osoba ci ufa i zadasz konkretne pytanie, to jest duża szansa, że pojawią się nowe odpowiedzi, coś, czego ta osoba jeszcze sama nie do końca zobaczyła, nie do końca przemyślała. Czasem to mogą być bardzo takie pytania, wiesz, z poziomu głębokiego, emocjonalnego, za czym tęskni twoje serce. Ale czasem te najmocniejsze pytania w mojej praktyce coachingowej to są często takie krótkie pytania. Po co? Po co to robisz? Albo dlaczego jeszcze tego nie zrobiłeś na przykład? No i to pytanie, przypomnę sobie jednego z menadżerów, z którym pracowałem. To właśnie było pytanie, które zawiesiło system. No właśnie, powiedział, dlaczego ja jeszcze tego nie zrobiłem? Dobre pytanie i my oczywiście gadaliśmy dalej.
Michał, ty masz jakieś ulubione pytania coachingowe? Takie, wiesz, twoje, z serducha, które ach, jak słyszysz albo jak je zadajesz, to czujesz, że one często działają.
Jakbyśmy rozmawiali tak pewnie z osiem dziesięć lat temu, to bym ci kilka takich wymienił. Potem nauczyłem się, żeby konstruować proces coachingu na miarę danej osoby, więc staram się nie mieć ulubionych pytań, bo to wiesz, jest moja preferencja, nie preferencja tej osoby, ale ja uwielbiam krótkie pytania. No oczywiście najkrótsze pytanie na świecie to jest pytanie i?
No i właśnie za tym i, w sensie i co dalej. Często dochodzimy do takiej granicy, tego tunelu, o którym mówiłeś, że ten klient tam nie wystawiał głowy jeszcze poza ten tunel. I jak ty zadajesz i, no to to jest właśnie pierwsza zachęta do tego, żeby ta osoba wyjrzała poza ten swój tunel myślowy. No właśnie, i co? I co dalej?
Ja potrzebuję takie zastrzeżenie zrobić, bo zależałoby mi też, żeby nasi słuchacze mieli świadomość tego, że coaching to nie są tylko pytania, że oczywiście pytania poszerzają samoświadomość klienta, przynoszą wgląd. Czasem to wystarczy do zmiany, ale bardzo często to jest dopiero pierwszy krok. Zależy mi na tym, żebyście wiedzieli, że w repertuarze coacha pytania są punktem wyjścia, na przykład do tego, żeby zaplanować działania, konkretne kroki. I ta zmiana następuje nie tylko dlatego, że nastąpił wgląd, klient się zatrzymał, zobaczył coś nowego, tylko że potem to przełożył na jakieś konkretne działania, które wprowadzają w jego życiu realną zmianę.
Ja myślę, Rafał, że to jest dobry moment, żeby nacisnąć pauzę, bo oczywiście istnieje cały zestaw narzędzi coachingowych, do których będziemy zapraszać też w tym podcaście, będziemy je pokazywać. Ale dzisiaj o pytaniach, które zawieszają system i w związku z tym mam nadzieję, że któreś z tych pytań, które zadaliśmy, czyjś system zawieszą, jak ktoś będzie tego słuchał, jak coś takiego miało miejsce, w ogóle nastąpiło jakieś odkrycie u was, drodzy słuchacze, jak słuchaliście tego podcastu, napiszcie koniecznie w naszych mediach społecznościowych, tam gdzie zobaczyliście info o tym podcaście, jakie pytanie zawiesiło wasz system. Bardzo Ci, Rafał, dziękuję za dzisiejszy odcinek i za twoje cenne pytania.
Bardzo dziękuję, polecam się na przyszłość i czekam następnego spotkania.